Dnia 11 maja 2012 roku w budynku B Urzędu Miasta Józefowa odbyła się 20. sesja Rady Miasta. Przed oficjalnym otwarciem obrad ogłoszono wyniki konkursu literackiego Namalujmy Józefowa portret własny. W ramach konkursu złożono 37 prac, w tym 27 autorstwa uczniów gimnazjum. Temat na pozór prosty okazał się jednak dużym wyzwaniem, a różnorodność form i sposobów podejścia do niego była naprawdę imponująca. Wspaniałe nagrody, w tym m.in. bilety na Euro 2012, wręczył burmistrz miasta Stanisław Kruszewski. Po wykonaniu pamiątkowych zdjęć otwarto posiedzenie Rady. Najważniejszą uchwałą tej sesji było nadanie gimnazjum nr 1 imienia Łączniczek Armii Krajowej. Był to ostatni, uroczysty akt ponadrocznej procedury wyłaniania kandydatów na patrona szkoły. W czasie obrad odtworzono film pokazujący szkolne debaty, na których dyskutowano na ten temat. Tuż przed głosowaniem odbyła się jeszcze dyskusja, czy używać skrótu łączniczek AK, czy pełnej nazwy. Radni jednogłośnie wybrali pełną nazwę jako właściwą dla gimnazjum.
Myślę, że wartością tego jest nie tylko samo nadanie imienia i tylko dojście do tego patrona. Jak w demokratyczny sposób przy udziale bardzo czynnym młodzieży właśnie został ten patron wybrany.
Po głosowaniu radni, zaproszeni goście oraz gimnazjaliści udali się pod pomnik łączniczek Armii Krajowej, gdzie złożyli kwiaty. Następnie członkowie Rady Miasta udali się na krótki obchód inwestycji prowadzonych w centrum miasta. Po powrocie do sali obrad zajęto się m.in. uchwałą w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego oraz zmianami w uchwale budżetowej na rok 2012. To było pierwsze posiedzenie Rady Miasta w wyremontowanym budynku B.
Budynek może jeszcze nie jest cały odnowiony, bo nie ma elewacji zewnętrznej, ale mamy już po remoncie, jest budynek wewnątrz i także nasza sala plenarna, sale, które służą nam do pracy takiej codziennej również. I myślę, że no to jest także, ja ciągle mówię, że jest to taki mały upominek dla miasta na 50-lecie.